Cześć, z tej strony Robloxian i dzisiaj gramy w Bedwarsy na serwerze Coxcraft. Teraz muszę szybko jakoś kupić przedmioty. No, no znowu nie to, na przykład to samo. Dobra. Tam je... O, no już gliną. Czemu wszyscy tą gliną? Nie mogą po prostu wełną. Wtedy nikt się nie będzie wkurzał. Może tylko ten, co straci łóżko. Czyli pewno za chwilę ja. Nie, dobra, różowy nie buduje się. Dobra, biały się do niego buduje, to może ja też się podbuduję. Jakby biały z nim przegrał. Dobra, już chwilę i tam będę. No to powiedz papa. Kurde, buduję. No <laughs> spadłem! Nie wierzę. No jak on mi teraz łóżko zniszczy, no to... Nie, nie zniszczy, nie zdąży, bo on się wolno buduje, ale jakby umiał, to bym już nie miał łóżka. I nie mam czym zniszczyć tego! Dobra, dobra. Nie, to było głupie. No i właśnie zaraz spadnę. Teraz, teraz, teraz! Ale bez sensu ten fireball był. Chyba. Na pewno. Ja bardzo gram ekologicznie, bo lubię mieć zawsze dużo złota. Chyba. Żółtego już nie ma. Jeszcze... No, biały ma jedyne łóżko. Nie, znaczy biały nie ma. E. Nie, nie to postawiłem też. On mi będzie chciał... Mm, Okej. No nie wiem, jak on spadł. To nie na pewno chyba dzięki, bo to eksplodowało. On spadł po eksplozji już trochę. Dobra, teraz sobie kupię T N T, bo tam to zmarnowałem. Nie wiem dlaczego. No i teraz sobie jabłuszka kupię dwa.
Zjem sobie jabłko i idziemy na zielonego, niech będzie, bo jest najbliżej. I nie wiem, co robię w ogóle. Nie! O, myślałem, że spadnę. Chciałem moonwalka zrobić, ale mi nie wyszło. No stąd nie wiem, czy doskoczę, więc wolę się podbudować trochę. No jeszcze dwa. Dobra, niech będą trzy. Proszę nie, nie. Ui! Wiadomo, nie ma łóżka. Dobrze, że dwa. Nie wiem, co to było, nie pytajcie się mnie. Uch, nie gonisz mnie? Nie, nie gonisz. Mam nie... Nie ma łóżka. Aha, on ma, on idzie pewno na moim bazę, za chwilę pójdzie. Nie rób tego, proszę, będzie wtedy mi miło. Lub jakieś przedmioty. No i łóżko mi niższy. A tylko on został. A ja mam łóżko, ale zaraz już go nie będę miał, bo on też mi poszedł na nie. Wow, to była naprawdę szybka rundka. Tylko pięć minut mi zajęła. G G. Bardzo G G.